Widzieliście? Zmiana planów, słuchajcie. Jadą ze mną jednak Miki i Kornel. Także bardzo się cieszę, panowie. Chciałem wam pokazać grę wędkarską, nie tylko dla wędkarzy. Ja się podwójnie cieszę, bo jeszcze z chłopakami wyskoczyłem, a myślałem, że dzisiaj będę sam łowił. Ale to zawsze jak jest ekipa, to jest raźniej, nie? Nie wiem, czy to wędkarze, miejscowi, na pewno nieźli syfiarze, nie? Boczny trok. Także ciężarki akurat nam się udało znaleźć, że były tutaj do troka. Ale twisterów nie mam, ale mam takie yy, woblery. To jest chyba gniazdo jakiegoś ptaszka. Zobaczcie, jak mozolnie zrobione. Czegoż chcieć więcej? Rybki, rybki chcieć więcej. Ryby, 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 witajcie moi drodzy łowcy i łowczynie. Pogoda dzisiaj beznadziejna. Deszcz ze śniegiem. Nie wiem, czy to zobaczycie, za chwilę wyjdziemy na zewnątrz, to będzie to lepiej widać, chociaż nie ma się tu czym cieszyć. Dostałem cynk, że biorą okonie. No kurczę, nie, naprawdę byłoby grzechem nie wykorzystać tego i nie sprawdzić, co się dzieje. Zwłaszcza, że mam niedaleko taki fajny kameralny zbiorniczek. Spinning i drapieżniki. Au! Wow, ale hardcore. No powiem wam, że nie dziwię się, że <laughs> mało kto jednak zdecyduje się dzisiaj pójść na te ryby. Pogoda jest totalnie rozbrajająca, nie dziwię się, że moi kompanii dzisiaj zrezygnowali, ale ja i tak pojadę. Jak mimo tego, że was nie zagrzeję tym, że pada śnieg i pada deszcz, nie zachęcę was do jeszcze dalszego łowienia, to mam rozwiązanie i dla takich osób, które wymiękają, które nie są w stanie łowić podczas takiej pogody, ale mimo tego chcą łowić. I tutaj na początku od razu zaznaczam, sponsorem tego odcinka jest Fishing Clash. Chciałem wam pokazać grę wędkarską, nie tylko dla wędkarzy, ale też mogą w nią grać wędkarze. Dla wszystkich, którzy lubią rybki, łowić rybki. Nie wiem, czy już widzieliście, tak wygląda ta gra. No na początku zaznaczę, że jest to gra darmowa, nie musicie nic płacić, po prostu ściągacie ją i gracie do woli. Im więcej gracie, no to wiadomo, szybciej się rozwijacie, zdobywacie nowe umiejętności, macie dostęp do, nowych, do nowych łowisk, macie e, szansę poznawać nowe ryby, bo tam jest mnóstwo gatunków ryby i żeby to wszystko ogarnąć, to naprawdę trzeba trochę czasu poświęcić i trzeba trochę grać. Nowe przynęty, upgrade'y przynęt, coraz, coraz więcej. Im więcej gracie, po prostu tym więcej się zmienia. Jeżeli lubicie rywalizację, możecie brać udział w zawodach. Są organizowane takie e, challenge, możecie wyzwać kogoś na pojedynek, e, zmierzyć się z nim w połowie jakiejś określonej ryby. Dzięki temu też zdobywacie punkty, rozwijacie się coraz bardziej, no i możecie się porównywać. To jest dla osób zwłaszcza, które mają w sobie taką chęć rywalizacji. W grze jest nawet ranking zawodników i możecie sprawdzić, ile osób aktualnie jest przed wami, ilu już wyprzedziliście swoją wiedzą, umiejętnościami. Gra ma przepiękną grafikę. Jestem sam grafikiem komputerowym, także umiem to docenić. Łowiska są odzwierciedlone niemalże jakby były Idealnie takie rzeczywiste, chociaż znalazłem też takie, które wydawały się całkiem odjechane, które nie istnieją. To samo dotyczy ryb. Są tam ryby takie naprawdę, które możecie spotkać i w wodach słodkich, w słonych w Polsce, ale takie, które występują za granicą albo które wręcz w ogóle chyba nie istnieją. Mam dla was propozycję, zwłaszcza do osób, które jeszcze w tą grę nie grały. Pobierzcie grę, korzystając z mojego linku. W opisie filmu macie link lub zeskanujcie kod Q R, który wam się wyświetla na ekranie. Użyjcie mojego specjalnego kodu podarunkowego LUCIO, aby otrzymać nagrodę wartości dwudziestu dolarów, zupełnie za darmo. Z moim kodem otrzymasz unikalny awatar, jedną z mitycznych kart, przynęty, pięćdziesiąt bonusów szczęścia i trzydzieści bonusów wagi, które pomogą ci złowić większe ryby. Także serdecznie polecam, zapraszam do łowienia, ale zapraszam też, zostańcie ze mną. Idę po przynęty, może trafi się, może się wszczelimy w takie okno pogodowe, że chociaż na chwilę ten deszcz przestanie padać ze śniegiem i coś złowimy. Jestem pełen optymizmu, do boju. Uh! Widzieliście? Zmiana planów, słuchajcie. Jadą ze mną jednak Miki i Kornel. Także bardzo się cieszę, panowie. O dziwo przestało, powiem wam, na chwilę padać. Jest taka okienko pogodowe, ale na to liczyłem, że dzisiaj to jednak się zdarzy, jednak dzisiaj to będzie. I jest, od razu są chętni, także w trójkę. Dwa razy jeszcze zwiększona siła do złowienia tego drapieżnika. Także uj, teraz to już musicie koniecznie trzymać kciuki, żeby się udało. Słuchajcie, nikt nie mówił, że będzie łatwo, ale tego się nie spodziewałem. Połowa zbiornika jest już zamarznięta. Ale tam jest szansa w tamtym rogu i tam pójdzie. Jak nie deszcz, jak nie śnieg, to lód. No co jeszcze dzisiaj się może wydarzyć? Ale już miałem takie sytuacje i z doświadczenia wiem, że im więcej kłód pod nogi wam rzuca życie, tym większa szansa, że jednak coś fajnego się uda złowić. Także nie poddajemy się, jedziemy z tematem. Dwie wędy w grę, trzy wędy właściwie w grę, różne przynęty i cel to jest okoń i tego się trzymajmy. Patrzcie, <laughs> jak szczela w ogóle. Ale to nie jest taki lód całkowicie zbity, nie? Ciapa, taka ciapa rapa, że już na to nie wejdziecie. To jest najgorszy z możliwych okresów właśnie, jak jest coś takiego. O, że nie da się już wejść, ale rzucać niestety też się nie da. Jakby ktoś z was się zastanawiał, to takie okresy właśnie bywają, ale jeżeli to jest tutaj pierwszy lód, wczoraj podobno nie było, ja nie wiem. To jest szansa, że okonie ruszą. Stamtąd idziemy. Wszędzie jest ta ciapa rapa. Zobaczcie, dopiero tam się otwiera zbiornik, no i tamten brzeg. Tam zaraz dojdziemy, tylko chciałem wam pokazać masakrę, nie? Nie wiem, czy to wędkarze, czy miejscowi. Na pewno nieźli syfiarze, nie? To robią. I powiedzcie mi teraz taką jedną rzecz, moi drodzy. Gdybym ja chciał tutaj łowić, to według e, regulaminu Polskiego Związku Wędkarskiego musiałbym to najpierw posprzątać, nie? Na szczęście tutaj zbiornik ten jest nieskalany ręką związku, ale e, powiem wam, że to jest nie do zrobienia.
No, kto będzie, kurde, pół godziny teraz co, w jednym worku i pójdę na następne stanowisko i będę na drugim sprzątał? To jest takie, wiecie, chore po prostu. I chore jest też to, że ludzie takie rzeczy robią. Ja owszem, nie jestem może ideałem, zawsze staram się, jak zobaczę tam jakąś jedną butelkę, czy tam słoik po, po czymś, czy tam, no coś takiego drobnego, co dam radę wziąć, to wezmę, nie? No ale kurde, no bez przesady, nie? Ja też nie przyjechałem tutaj po to, żeby zbierać śmieci, tylko chciałem kilka rzutów oddać, ale luz, nie? Ludzie, opamiętajcie się, nie śmiećcie, bo coś okropnego, zwłaszcza teraz, jak nie ma liści na drzewach i to wszystko wyłazi. Obok tego zbiornika, jak tak sobie idziemy, taki mały strumyczek płynie.
Bo okonie spływają do tego strumyka z glinianki.
Tak? Niko mówi, że okonie tam czasem spływają. A może i natarło. No co, tutaj mamy pierwsze miejsce do rzucania.
No takie średnie.
Trzeba spróbować.
Trawa tam jest wszędzie.
Tam gdzieś zostawiliśmy samochód, zresztą go widać. Przeszliśmy taki fragment, dopiero tutaj się <clears throat> udało porzucać. O, zresztą widzę, że tam się ryba nawet spławiła w rogu. I tutaj jest dzisiejsza nadzieja, że coś złowimy. Do końca tego zakrętu, aż tam dojdziemy, bo tam jest też, widzę, fajne stanowisko. No tam za... <laughs> tam nie, dorzu... nie dorzucimy raczej. Ale tutaj, wiem, że tutaj jest spadek i wiem, że tutaj ryby mogą stać, tylko trzeba przynętę y, tonącą, szybko tonącą. A to jest ten wobler. W ogóle ja na tego woblera ostatnio też szczupaka miałem. Nie wiem, czy to na filmie będzie, ale bardzo dobrze się sprawdzał. No. Nic, na razie chłopaki niech y, próbują biczować. Ja spróbuję znaleźć jakąś tonącą przynętę. Chyba że ty masz gumę tonącą, Miko?
Nie wiem, ale jest ciężka bardzo.
Pokaż. A tak, tak, bardzo dobra. To ostatnio też na to, tylko to bardziej na szczupaka. Ale jak będzie dużo okoń, to też weźmie, nie? Umówmy się, to jest ta niemiecka przynęta. Co z Niemiec dostałem od chłopaków. Bardzo dziękuję jeszcze raz. Próbuj jak najbardziej. A jak nie, to mniejszą poszukam. Tu jeszcze jakieś owoce takie czerwone. Nie wiem, czy to jest... Jak to się nazywa. Nie będę siebie głupka robił. Jak wiecie, to piszcie. Na takich krzaczorkach.
A tu chłopaki rzucają, fajnie. Mikołaja zmieniliśmy na błystkę, obrotówkę, przepraszam. A u Kornela jest ten yy, cały czas ta guma, żeby z dna opukiwać, nie? Do bólu, musimy do bólu, tak myślę, że pół godziny na jedno miejsce i później się przeniesiemy tam jeszcze. Tutaj jest, to jest taka woda, że tutaj po prostu albo ryby biorą i wtedy jest nieźle. I to widzieliście, bo ja tutaj już z tego jeziorka nagrywałem na podlodówce bardzo dużo, nie? Nawet Stachu jest z tamtego roku, co złowił szczupaka, o gdzieś tam mniej więcej. Albo jest taki dzień, że po prostu ryba nie bierze, nie? Także też się nie zrazimy. No fajnie, że nam się udało wyskoczyć, nie? I to w ogóle mi się, ja się podwójnie cieszę, bo jeszcze z chłopakami wyskoczyłem, a myślałem, że dzisiaj będę sam łowił. Ale to zawsze jak jest ekipa, to jest raźniej, nie? A wy jak łowicie, moi drodzy? Piszcie w komentarzach, bo jak to oglądacie ten film, to znaczy, że jednak coś tam chyba z tego wędkarstwa was interesuje. Także myślę, że albo już sobie daliście siana i nie łowicie, albo też łowicie tak jak ja. Nawet kiedyś robiłem sondę na YouTubie i zadałem wam pytanie, w, w którym miesiącu już definitywnie kończy, kończycie łowienie i większość właśnie z wędkarzy kończy w listopadzie, nie? Także no, później jest taki właśnie ten przestój najgorszy, jak nie ma lodu, to jest właśnie to, co jest teraz, nie? Bo tutaj się fuksem udało, że jest ten kawałek wody, gdzie da się porzucić, porzucać. No lód jest za cienki, nie da się wyjść na lód, więc tak to wygląda. Rzeka jak to rzeka, raz jest poziom wysoki, raz jest poziom niski, jest wiatr, powiem wam, ale patrzcie, jak chmury zasuwają. No a tutaj tego nie czuć, bo jesteśmy w takim dołeczku. No jest fajnie, jest miło, przyjemnie. Czegoż chcieć więcej? Rybki, rybki chcieć więcej. I to jest chyba gniazdo jakiegoś ptaszka. Zobaczcie, jak mozolnie zrobione. Bo nie wierzę, że ktoś tam coś zahaczył. <laughs> Bo się raczej nie da, bo to jest nad wodą. Patrzcie. Ciekawe. Podejrzewam, że w lecie jak jest y, porośnięte całe to liściami, to, to gniazdo jest ukryte, nie? No ale takie ciekawostki można zobaczyć. A to ma kolce, nie? To jest chyba głóg, mi się wydaje. Nie wiem, czy Romek czasem z tego nalewek nie robi, ale to nie znam się, nie, nie będę się tutaj mądrzył. Tam jest drugi taki krzaczek. Można sobie podpatrzeć, jak nie ma liści. No i co, przynęta się zahaczyła na lodzie. Ja już ja, ja tego woblera białego straciłem, o tam jest. O, słońce wyszło, ludzie. Zobaczcie, tutaj jest ten wobler. Niestety żyłka się urwała. A teraz obrotówka, ale myślę, że to jest po obrotówce. Ale jak Mikołaj chce, to niech próbuje. Tej, na tej wędce się nie zerwie, no bo tutaj jest, wiecie, plecionka duża. Niemalże jak na suma. Ciężka główka, ciężka.
Nie dorzucę.
O nie, spróbuj to odhaczyć i tyle, jak nie, to zerwij. To jest znak, żeby zmienić przynętę po prostu. <clears throat> Tak wiesz, jak się odstrzeliwuje? O właśnie.
O właśnie tak.
Czekaj, weź.
No. Daleko to rzuciłeś? A widzę ją chyba.
Weź popuść i wtedy spadnie i tak mocno szarpnij.
Nie, nie spadnie chyba. Widzę ją. O, o tak. Widzę jak pyrka nawet. Zrobię wam zooma. No tu jest. Nic z tego nie będzie. Dobra, Miko, daj spokój. Żeby nie było, że ja nie łowię, także teraz zmiana. Słuchajcie, ja tak, taki improwizowany boczny trok. Także ciężarki akurat nam się udało znaleźć, że były tutaj do troka, ale twisterów nie mam, ale mam takie woblery, woblery, no. To są też chińskie, jak wiecie, grosze kosztują, więc nawet nie będzie mi szkoda, jeżeli go urwę. I po prostu no testujemy. No ryba ewidentnie nie chce współpracować. Nic u chłopaków się nie działo do tej pory. Zobaczymy. O Jezu, patrz, pierwszy rzut. Ale widzisz, jak się jeszcze szybko... Yy, widziałeś, jak spadło tam na lód?
Mhm.
Jak się jeszcze szybko ściągnie, no to jest szansa, nie? To jeszcze spada. Wiesz, jaka tam jest głębia?
No wiem, to długo spada.
No przecież te okonie to... One siedzą przy dnie. I wiecie, jak łowimy na boczny trok, nie? Chodzi o łowienie z opadu. Kawałek przesuwamy. Teraz przynęta się podniosła. I ona opada, opada, opada. I będzie widać po szczytówce, jak będzie uderzenie. Albo po żyłce, nie? To jest niesamowicie skuteczna technika połowu okoni. Możecie co do sztuki odłowić praktycznie całe stado. Od pistoletów po takie okonie około czterdzieści centymetrów, nie? A zabawa się zaczyna wtedy, jak szczupak weźmie. Bo czasami też się tak zdarza, że <laughs> szczupak potrafi taką małą przynętę zaatakować. No jest... Wtedy jest jazda bez trzymanki. Fajne, takie delikatne, technicznie selektywne łowienie. I można, wiecie, tak jak ja wam już tyle razy omawiałem bocznego troka, że tylko fakt faktem długa przerwa minęła od tego, jak to ostatni raz zrobiłem. I można robić tak, najprostszy sposób wam powiem, że albo ja kołowrotkiem możecie podbijać tą przynętę, cyk. O, a nie, myślałem, że coś siadło. Albo kołowrotkiem tak, cyk, cyk, pokażę wam do końca. Drugi sposób jest taki, tylko już przerzucę, czekajcie.
Opa. Widzicie, to się wcale nie, nie pląta. Jak jest zawiązane fajnie, to jest gitara. Ojejku. Muszę skracać te rzuty. Dam mu opaść do dna. To jest najważniejsze. Teraz jak jest zima, to ryby w większości stoją przy dnie. Nie ma sensu się wygłupiać, łowić z półtoni. Dobra, drugi sposób jest taki, że podbijamy szczy-, szczytówką. Cyk, cyk. I ważne, żeby kontrolować, żeby żyłka była cały czas napięta, bo jak będzie branie jakby do brzegu i wyprostuję szczytówkę, to nie zobaczycie tego, nie? Tak pod kamerę to staram się pokazać. I trzeci sposób, chyba dla mnie najskuteczniejszy, tylko on mi się akurat na Wisłoku sprawdzał, to jest, patrzcie, zwijacie sobie żyłkę, a teraz tak. Teraz przynęta leży na dnie, jest napięta, nie? Robicie taki ruch posuwisty i czekacie teraz pięć do dziesięciu sekund, nie? Nie bierze, zwijamy. I jeszcze raz, ruch posuwisty. Czekamy. Wtedy ona bardzo powoli się podbija do góry i sobie powolutku spada, nie? To jest takie łowienie z opadu, no nie oszukujmy się. Wiem, wiem, dla większości osób to jest tem-, temat w ogóle oczywisty, ale dla niektórych nie, także też uszanujcie, to zawsze tam jakby te ryby brały, to bym wam tak nie stulał <laughs> tutaj głupot, ale no na razie nie chcą współpracować, to, to se pogadamy, nie? No i takim wachlarzem obrzucam całą miejscówkę. Druga miejscówka, nie nagrałem wam tutaj zbyt wiele, bo w tym momencie urwaliśmy drugą wędkę, dokładnie przynętę, także Miko jeszcze zakłada. Będziemy wracać do samochodu, bo jest bardzo zimno. Chłopakom ręce już kostnieją, a i tak Kasia nas puściła na godzinkę dosłownie, więc nie będziemy, że tak powiem, nadwyrężać jej dobrotliwości. Na koniec, słuchajcie, podsumowanie. No jest po prostu jak jest, mamy taką porę, jaką mamy. Mimo tego fajnie jest od czasu do czasu wyrwać się z domu i pójść z tym spinningiem albo ze spławiczkiem jednak, żeby się dotlenić, żeby nabrać siły i chęci życia na nadchodzący tydzień. Także no jak ktoś tego nie rozumie, nigdy nie próbował, to zachęcam, spróbujcie. Przypominam wam o również o Fishing Clash. Korzystajcie z mojego kodu, link macie do pobrania w opisie filmu. Próbujcie, może się kiedyś tam spotkamy na jakimś turnieju i razem połowimy rybki. A tymczasem Borem Lasem, dziękuję, że dotrwaliście do końca. Osoby, które są nowe, wciśnijcie przycisk subskrybuj, będziecie dostawać informacje o nowych filmach. Nowy film jak zwykle piątek, dziewiętnasta. Bułkiem zaczyna się w piątki o dziewiętnastej na kanale Łowcy. Ostatni raz z zamarzniętej wody. Ryby, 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 cześć!